Dzień dobry, tak jak obiecałam, dzisiaj specjalnie dla fanów kotów drapanie, technika mieszana polegająca na wydrapywaniu wzoru na wcześniej przygotowanym odpowiednio podłożu. W poprzednim filmiku mieliśmy, mieliście pokazane, jak przygotować podłoże. Dzisiaj zajmiemy się wydrapywaniem. Słuchajcie, czas wiosny, niech tematem Waszych prac staną się może kwiaty, motyle. Taki obrazek później może posłużyć jako fantastyczna laurka na Dzień Matki, więc postarajcie się. Słuchajcie, kazałam Wam też przygotować coś ostrego do drapania. Wystarczy wykałaczka. Ja będę używać takiego mojego specjalnego narzędzia i przystępujemy do pracy. Właśnie temat motyli. Słuchajcie, bardzo prosty na początek do wprawy, tak, w tej technice. Wydrapujemy sobie ciało motyla tą zaostrzoną końcówką. Następnie skrzydła. Zobaczcie, jak fantastycznie. Zdzierając tą wierzchnią warstwę, odkrywamy spodnią warstwę pasteli kolorowych. Bardzo ciekawe efekty można uzyskać dzięki tej metodzie. Słuchajcie, w ten sposób macie pracować, tak? Zdrapując wierzchnią warstwę, odkrywając tą spodnią kolorową. Słuchajcie, czas nas goni, więc ja tutaj mój obrazek zaczęłam. Pokażę teraz na kolejnym obrazku, co trzeba zrobić już po wydrapaniu. Słuchajcie, jeśli uznacie, że Wasza praca jest już dokończona, warto by ją było utrwalić przy pomocy specjalnego płynu, tak zwanej fiksatywy lub sprayu do włosów, żeby nie ulegała dalszym jakimś zarysowaniom. Spsikujemy, odczekujemy chwilę, aż wyschnie, po czym, jeśli ma się stać laurką dla mamy, warto jest przygotować sobie kartonik biały lub kolorowy, złożyć go na pół, odpowiedniej wielkości, oczywiście dostosowanej do naszej pracy, tak żeby naokoło powstała nam taka estetyczna rameczka. Wystarczy wtedy taką pracę posmarować klejem na odwrocie, przykleić i laurka dla mamy w technice malowanie i drapanie gotowa. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.